Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj wyczekiwana przez Was, ale też i przeze mnie recenzja latarki od Armytek Elfa C1. Jak ona przeszła u nas testy terenowe, jak się sprawdziła. Zapraszam na odcinek. Podręczna latarka do EDC osobistego, ale nie tylko, bo sprawdza się też w terenie. Naszą latarkę możemy oczywiście doładowywać sobie w terenie czy w domu za pomocą powerbanków, stacji ładujących, czy po prostu bezpośrednio z sieci. Dla niektórych będzie ważna waga, wielkość. Jest to mała latarka kątowa z zastosowaniem też i przystosowana do noszenia jako latarka czołówka. Waga 56 gram łącznie z akumulatorem. Wykonana z trwałego aluminium lotniczego pokrytego anodyzacją typu trzeciego. Długość tej latarki to 75,9 mm, czyli jest to jedna z najmniejszych latarek w ogóle w ofercie firmy Armytek. Dużą zaletą tej latarki, mało tego, że jest mała i poręczna, jest wyposażona w silny magnes. Magnes pozwala nam na doczepianie do różnego rodzaju metalowych powierzchni, nie tylko w samochodzie, w terenie, ale też na pewno w domu i w warsztacie. Ten magnes naprawdę mocno trzyma. Chcemy jeszcze przeprowadzić jeden test. Zaaranżujemy awarię lamp samochodowych, przyczepimy ją na środku maski i pojedziemy, oświetlając tylko przód samochodu. Jak będzie rzucało to światło i będzie to widzialne dla kierowcy, czy da radę, żeby rozświetlić po prostu drogę przed pojazdem. Skoro jesteśmy już przy oświetleniu i trybach świecenia, to testowaliśmy ją ostatnio też przy dużej mgle, ograniczonej widoczności. Przy trybie turbo mamy tutaj 1000 lumenów i czas świecenia do 53 minut. Co prawda on nie rozcinał tej mgły, ale pozwalał mi na precyzyjne chodzenie po terenie i mogłem przejrzyście patrzeć na to, co jest przede mną. Teren był naprawdę dosyć ciężki. Oczywiście zastosowanie latarki jako czołówki naprawdę pozwala na Fajne podróżowanie i przede wszystkim bezpieczne przemieszczanie się po terenie. Oczywiście za pomocą lampki czołówki fajnie ona sprawdza się w zabudowaniach, w urbexach czy w innych jakichś tam pracach, gdzie potrzebujemy mieć wolne ręce. Umożliwia pracę nawet w rękawiczkach. Nie musimy ściągać rękawiczek, żeby ją po prostu sobie włączyć, bo umożliwia nam to duży tutaj żółty przycisk i włączanie jej nie stanowi zupełnie problemu. Producent zapewnia, że zamoczenie jej na głębokość 10 metrów do 2 godzin jest całkowicie szczelna. Przeprowadziliśmy test, wrzuciłem ją do płytszej wody, jak tutaj widzicie, leżała ponad godzinę, godzinę 20, godzinę 15 leżakowała i dalej jest w użytkowaniu. Sprawdziliśmy ją też w terenie błotnistym. Zasymulowałem po prostu zgubienie, wypięcie tej latarki i uwierzcie mi, że było mi ją ciężko znaleźć, bo był to dzień, a nie była w trybie włączonym. Ale oczywiście błoto też nie zaszkodziło naszemu elfowi, dalej służy. Najbardziej ciężki test był test samochodowy, wytrzymałościowy. Przejechanie po tej latarce z samochodem, jednym kołem, potem dwoma kołami. Oczywiście zrobiliśmy to na asfalcie, nie na takim miękkim gruncie. Jedyne uszkodzenia, które mogę Wam pokazać, są to takie obdrapania. Nic poza tym się nie stało. Wyłączyła się na pierwszym kole, a drugie koło włączyło latarkę, bo mamy tu naprawdę dosyć fajny, wygodny przycisk. Mała, kompaktowa latarka, ale naprawdę zniosła wiele trudów, wiele przeciwności terenowych i dalej służy. Przy lampce czołówce możemy o wiele sprawniej działać, bo tam gdzie się spojrzymy, tam mamy strumień światła, który pozwala nam na sprawniejsze działanie. Fajnie ona się sprawdza właśnie przy urbexach, przy jakichś zabudowaniach, przy pracach na wysokości, czy też w pracach jakichś takich podziemnych, w kanałach, czy w piwnicy. Za pomocą właśnie latarki, czołówki możemy sprawnie poruszać się w ciemności. Także dla mnie to jest to duży plus, bo jedna latarka, a tak naprawdę dwa zastosowania, bo jako latarka ręczna, latarka kątówka, którą możemy przypinać za pomocą tej tutaj sprzączki, a przede wszystkim latarka czołowa, która jest nieodzownym elementem naszego wyposażenia wyprawowego podczas obozowania w terenie. Zapraszam Was na podsumowanie i jeszcze kilka szczegółów co do tej latarki.
Żeby włączyć latarkę, musimy przekręcić dolną pokrywę do oporu. Teraz latarka jest gotowa do użycia. 6 trybów świecenia, począwszy od takiego małego świetlika, który potrafi świecić ciągle przez 60 dni. W trybie drugim około 30 dni, ale dla mnie najważniejszy był tryb najmocniejszy, tyle, czyli 1000 lumenów, który pozwala na świecenie przez 53 minuty. To w zupełności mi wystarcza do wydostania się z jakiegoś ciemnego pomieszczenia czy wyjścia z lasu i doświetlenia sobie drogi przede mną. Akumulator oczywiście w dolnej komorze o wartości 900 mAh. Mały, dosyć leciutki, cała konstrukcja zabezpieczona jest uszczelką. To chyba tyle z testów latarki Elf C1. Co prawda w komentarzach napisaliście różne pomysły od zakopania latarki pod ziemię i wyciągnięcie jej na drugi dzień, po zamrożenie jej w zamrażalniku. Myślę, że te testy, które przeprowadzaliśmy w terenie, test wodny, test wytrzymałościowy, najechanie na korpus latarki samochodem, test błotny i wiele, wiele innych, które widzieliście na materiale, myślę, że wystarczą. Jeśli chcielibyście kolejne filmy i macie pomysły na kolejne testy, czy Elf C1 sprawdzi się w terenie i podoła różnego rodzaju zadaniom, możecie napisać w komentarzach. Ja Was zostawiam z materiałem. Trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Cześć!